Witam kochani, witam serdecznie. To czytanie jest na okres od dwudziestego, już zerkam, żeby się nie pomylić, od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego grudnia. A więc zauważyliście, że obejmuje nawet święta Bożego Narodzenia. Ale kiedy ja to robię dzisiaj, dzisiaj mamy, kochani, dwunasty, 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 dwa tysiące dziewiętnasty. A więc to cudowne znaczenie dwanaście dwanaście, raj na ziemi, Bóg, uzdrawianie. Ja dzisiaj na przykład miałam tylko uzdrawiania. No i czytanie z uzdrawianiem, które miało na celu uzdrowienie jakiejś sytuacji. Poważna energia, ale jednocześnie ucząca. Widzicie, nie będę omawiać całego tygodnia, tylko to, co widzę tu najważniejsze. dwudziestego drugiego grudnia, no dwadzieścia dwa to numer mistrzowski, gdzie możemy wiele. Więc tak ten tydzień zaczynamy, a potem co mamy? dwudziestego szóstego grudnia, gdzieniegdzie zaczyna się już, e, dwudziestego piątego, ale głównie dwudziesty szósty, kiedy mamy nów księżyca i zaćmienie słońca w Koziorożcu. Cztery stopnie. Dużo energii Saturna, Plutona, Jowisza i to zaćmienie. A dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy Merkury łączy się z centrum galaktyki. Wiecie, to jest, ja mówię tak spokojnie, <laughs> ale to jest ogrom energii, ogrom zmian, przede wszystkim w nas samych, bo tu o to najbardziej chodzi. Ta ilustracja, którą widzicie przed sobą, jest dla waszej duszy. Resztę wytłumaczę. A więc, co wy tu postrzegacie? Ja od samej siebie widzę, wyciągam ręce do możliwości wszechświata, do możliwości galaktyki. Ja mówię z miłością, ja postępuję z miłością, ja daję z siebie z miłością.
I to aż wszystko jak bańki mydlane. Ale nie pękają. Idą właśnie we wszechświat. I jednocześnie to samo otrzymuję w zamian. Teraz co wy widzicie? Podpiszcie bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, ja chętnie przeczytam i wszyscy przeczytamy, bo co przemówi do ciebie twoja własna dusza. To jest ważne. Teraz pierwsza wiadomość na ten czas to jest akceptacja. Co mówi akceptacja? Uczę się zaakceptować rzeczy, których nie potrafię zmienić. Nie mogę, nie jestem w stanie zmienić. A więc wszechświat daje ci tę niesamowitą możliwość, żeby przestać kontrolować. Co ma się stać, jak się ma stać, kiedy ma się stać. Bo ty tak tego chcesz. Czy jak ktoś się ma zachowywać, co ma mówić, kim ma być, tylko dlatego, że tak tego chcesz. Więc może jest w tym momencie w życiu jakaś osoba na przykład, czy sytuacja, z którą nie możesz się pogodzić. Zamiast mieć reakcję, bum, zdenerwowałam się i muszę mu powiedzieć, co ja myślę. Albo ten boss czy współpracownik zadziałał mi na nerwy, no to już ja dopiero jemu dam do słuchu. No więc tutaj jest rada, okej. Odsuń się, nie mów nic, nie zrób nic, tylko wewnątrz staraj się zrozumieć tego kogoś, czy zrozumieć, dlaczego jest ta sytuacja. Może są w tym lekcje karmiczne, lekcje życiowe, pod, czyli po, potrzebujesz czegoś się nauczyć. Być może ktoś potrzebuje się czegoś nauczyć, albo oboje <laughs> potrzebujemy się czegoś nauczyć, tak? Więc pomalutku, bez nerwów, spokojnie. Nie denerwować się, nie robić to, co może zawsze się robiło, że w tym momencie wpadało się w złość i dopiero się temu komuś coś powiedziało, odsunąć się od tego.
Ludzie przechodzą najprzeróżniejsze rzeczy, sytuacje, dużo się dzieje i dużo będzie się działo, dlatego jest ta wiadomość. Będzie następowało dużo zmian, bo jak sześć samych zaćmień tylko o tym mowa, a jedno zaćmienie trwa do sześciu miesięcy, to możecie sobie wyobrazić rok dwa tysiące dwudziesty. Będzie dużo sytuacji wymagających zmian i to czasami natychmiastowych. Więc nikogo nie oceniać. Jedni kochają zmiany, inni za nic nie chcą niczego zmieniać. Więc bardziej zrozumieć. W ten sposób uczymy się cierpliwości, tolerancji, akceptacji. I jeżeli przyjrzymy się potem temu z perspektywy czasu, to podziękujemy jeszcze. Dlatego, że zrozumiemy, że czegoś się nauczyliśmy poprzez to, co miało miejsce. Następne są jeszcze dwie wiadomości, które uparły się, absolutnie nie chciały się zastąpić czym innym, <laughs> nawet żebym chciała, bo nie Grace, to jest właśnie to, co my chcemy. Więc i tak, i tak musiałam wrócić do tych samych wiadomości. Więc ta następna to, ups, przepraszam, to zerwij, rozerwij ten łańcuch. No kiedy ja mówię łańcuch, to oczywiście wiąże się z niewolą. Trzymać coś, kogoś na łańcuchu, trzymać w niewoli. A więc przerwij ten łańcuch, tę wieś, to więź, to co do tej pory się robiło. Z tym związane są tutaj rodowe wzorce, że robiło się to z pokolenia na pokolenie dokładnie to samo. I dalej się siedzi w tym, czy to nazwać matrix, czy to nazwać tradycja, czy to naz- nazwać, że okej, bo robiły to poprzednie całe rody i od prapradziadków po dzisiaj. Uzdrowienie i napisanie przyszłości na nowo. Tutaj bardzo wyraźnie wskazuje na zdanie sobie sprawy z tego, co już nie działa. Co może działało kiedyś i było super, ale niekoniecznie działa dzisiaj.
I należałoby się zastanowić, w co ja wierzę, bo temu pozostaję wierna. Co jest moją prawdą, a nie tylko odziedziczoną prawdą, sposobem mówienia, sposobem reagowania, sposobem zachowywania się. Okay? I faktem jest, że my wszyscy pochodzimy z jakiejś rodziny, zdrowej czy patologicznej, i my mówimy o wielu życiach. I tak naprawdę te tradycje rodzinne, to jak to się zawsze robiło, jak się postępowało, są najtrudniejsze do zerwania. To są największe i najcięższe łańcuchy niewoli. A więc co innego, co ci podpowiada twoje serce, twoja dusza. I teraz nie myśleć o tym, jak zmienić kogoś. Znowu wracamy do tej akceptacji, jak widzicie tutaj. To nie chodzi o to, żeby kogoś zmienić. Niech się ktoś pójdzie i uzdrowi. <laughs> Nie. Tu chodzi o ciebie. Samą samego. W co już nie wierzysz? Co już nie rezonuje z twoją duszą? Co nie jest prawdą w twoim sercu? Gdzie trzeba by było się uzdrowić? I w ten sposób uwolnisz się od tych starych wzorców pokoleniowych. Kiedy się uwolnisz, wszystko inne zaczyna się rozgrywać trochę inaczej. Dlaczego? Dlatego, że jeśli popatrzysz w przyszłość i w przeszłość, to już mniej więcej widzisz, co nie działało, a co działało w przeszłości i przez to samo, jak chcesz, żeby twoja przyszłość wyglądała. Czy tak samo jak te wszystkie pokolenia do tyłu, czy inaczej? Więc to jest ogromnie ważne. Okej, czyli czas na coś nowego, a że właśnie ta, ta energia teraz, dzisiaj, dwunasty dwunasty, czego pragniemy, od czego się uwalniamy, jest świetnie związana z tą energią, o której mówię, ta pełnia księżyca w bliźnięta. I te tutaj, te, co mówiłam, Te bańki mydlane to też są odzwierciedleniem energii powietrza, bo bliźnięta to jest znak powietrza. I co ważne, opiekuje się Merkury, czyli mowa. Mowa, to co mówimy, wiadomości, o czym myślimy, co analizujemy, jak planujemy. Czy być zainspirowanymi do działania, do lepszego jutra, do bycia szczęśliwymi, czy utknąć w przeszłości i stanąć tam. I już niech się nic nie zmienia. To zależy od nas samych. No ale patrzcie, trzecią wiadomością jest baw się. Ciesz się życiem. To są wszystko karty duszy. Tu nie ma kart anielskiej, to są karty duszy. Więc ciesz się, baw się, świętuj i nie bądź taki poważny, poważna. No to się super zgadza ze świętami Bożego Narodzenia. Spotykamy się w rodzinie i zamiast oczekiwać nie wiadomo czego i mieć pretensje do innych i kontrolować, zostawić to w spokoju, już to wyraźnie widać, i cieszyć się tym, co mamy. Być wdzięcznymi za to, co mamy, słuchajcie. Bo naprawdę my przebudzamy się do nowego, nowej ja. Już teraz koło tego dwudziestego szóstego. Właśnie święta Bożego Narodzenia. I kiedy Merkury łączy się z centrum galaktyki dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego grudnia, to <laughs> Merkury to właśnie planeta komunikacji, o czym dopiero mówiłam w związku z bliźniętami. Co mówimy? Jak mówimy? Więc wyraźnie wiadomość tu jest, zapomnij o tym, żeby było tak wszystko na poważnie. Traktujemy życie czasami za poważnie. Ktoś coś powie pod naszym adresem, od razu się niektórzy obrażają. A tym bardziej teraz wypadałoby i święta, i ta cała energia cieszyć się tym życiem. Nie brać samych siebie nawet aż tak za poważnie i rzeczywistości. Kochani, to wszystko iluzja. <laughs> Jesteśmy tu aktorami, więc nie ma co się tak aż strasznie przejmować. Jeżeli jakaś akcja nie doprowadzi do tego, żeby twoje życie było przyjemniejsze i milsze, no to po co kreować jakieś problemy? Więc tutaj wyraźnie mówi, twoja dusza chce, żebyś się bawił, bawiła, żebyś cieszyła, cieszył się życiem. Ponieważ To zadecyduje, co będzie dalej. Ty tworzysz swoją przyszłość w tym momencie. Więc kiedy nie masz zaplanowanego, to tak musi być, bo próbuję coś kontrolować. Znowu wracamy do tego, co już wcześniej mówiłam. To musi być tak, to muszą przyjść ci goście, muszą usiąść tu i muszą mówić tylko tak, jak ja chcę i tak, jak tutaj jest tradycja, tu się nic nie może zmienić. No, to może nie być za wesoło <laughs> czasami, bo my wszyscy się zmieniamy. Najlepiej śmiej się. Śmiej się. Opowiadaj kawały, włącz komedię. Powiedzieć sobie, co się wydarzyło śmiesznego we własnej rzeczywistości, ponieważ śmiech jest naprawdę najlepszą medycyną, najlepszym lekarstwem, jakie istnieje. Dobrze się wyspać i dobrze się uśmiać do łez, tak żeby boki bolały, to jest super medycyna. Więc i to nie kosztuje nic, kochani. To, o czym mówię, to jest najlepszym prezentem, który nie kosztuje nic a nic. I właśnie wtedy, kiedy poluzujemy, rozluźnimy swoje mięśni, kiedy się bawimy, kiedy żartujemy, wtedy najłatwiej przyjdą nowe pomysły, idee i coś stanie się oczywistym. Nagle mamy ten aha moment. Okay? Bo nie jesteśmy spięci, napięci. Więc rób coś, co kochasz robić, bo cię to cieszy. I nie muszą wszyscy dookoła zaakceptować, co sprawia tobie radość. Kiedy ty cieszysz się bardziej życiem, wszyscy dookoła ciebie skorzystają. Jest zupełnie inna energia, niż kiedy jest się spiętymi. Co cieszy ciebie? Pomyśl teraz. Co sprawiłoby ci niesamowitą przyjemność? Szczególnie kiedy, może tak jak ja, pracowaliście ciężko ostatnio, jest czas, żeby świętować i pocieszyć się tym życiem i zabawić się i nie śpieszyć się już do następnego czegoś, okay? Jakiegoś projektu, zadania, pracy, tylko właśnie około tych świąt Bożego Narodzenia. I zbliża się przecież Sylwester, Nowy Rok.
Iść na przyjęcie, wydać przyjęcie, bawić się, pojechać na weekend, gdzieś wyjechać, może jakieś wakacje. Albo wyjść na środek pokoju, jak tylko ja potrafię <laughs> tutaj u siebie. Po prostu zacząć tańczyć przy muzyce, która naprawdę wprawia mnie w dobry nastrój. A więc baw się więcej, ciesz się życiem więcej i związane to już jest z końcem roku. Świętuj to wszystko, co osiągnąłeś, osiągnęłaś w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym, bo przechodzimy do następnego dziesięciolecia od pierwszego stycznia, kochani. A więc za co jesteś wdzięczna, wdzięczny? I co sprawia ci najwięcej przyjemności? Rób tego więcej. Kochani, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, miłej zabawy, a o reszcie będziemy mówić później. Buziaczki i papa.